W jesiennym odcinku Autofana podejmujemy aktualne tematy jesienne. Porozmawiamy o wymianie opon, jak również sprawdzimy sytuację paliwową. Ozdobimy to na koniec prezentacją najnowszego Peugeota 308. Pytania o prognozy paliwowe nigdy nie były tak aktualne jak dzisiaj. Ciągle zmieniające się ceny utrudniają ocenę sytuacji przeciętnemu kierowcy. No ale od czego mamy ekspertów? Po miłych spadkach przez ostatnie 2-3 miesiące niestety znowu mamy wzrost cen paliw. Jaki będzie kierunek następnych zmian?
No niestety mamy wzrost cen paliw i w przypadku oleju napędowego to, co wszyscy widzimy w ostatnim czasie, to rekord tegoroczny, ponieważ na dużej części stacji, żeby nie powiedzieć na niemal wszystkich stacjach, mamy cenę diesla powyżej 8 zł. Tutaj ta dysproporcja jeszcze jest zróżnicowana, to jest 8 zł kilka groszy, ale są stacje, gdzie diesel kosztuje 8 zł 30 groszy. I pewnie te ceny pozostaną z nami jeszcze na chwilę. Trochę lepiej wygląda sytuacja, jeśli chodzi o benzynę. To co w przyszłości, pewnie chwila uspokojenia, natomiast bardzo duże znaczenie dla dalszego kierunku zmian cen paliw na krajowym rynku będzie miała nawet nie tyle sytuacja na rynku ropy naftowej, co sytuacja na rynku walutowym, bo musimy sobie powiedzieć, że za dużą część podwyżek, którą notujemy teraz na stacjach, odpowiada osłabienie złotego. A więc z jednej strony mieliśmy wzrosty cen na rynku ropy, wzrosty cen paliw gotowych i z drugiej osłabienie złotego, co dało taki skokowy wzrost cen w ciągu tych 10 dni października. Ceny na rynku hurtowym, jeśli chodzi o olej napędowy, to podwyżka blisko złotówka na litrze netto. Natomiast jeśli chodzi o benzynę, sytuacja wygląda nieco lepiej i na rynku hurtowym odnotowaliśmy wzrost o 50 groszy na litrze netto.
Co musiało wydarzyć się na świecie, żeby osiągnąć taką większą stabilizację i przewidywalność cen?
Myślę, że takim kluczowym elementem to jednak uspokojenie za naszą wschodnią granicą, czyli krótko mówiąc koniec wojny w Ukrainie, czyli ten element, którego szansa na spełnienie się jest w tym momencie moim zdaniem jeszcze niewielka. Do tego kryzys energetyczny, z którym borykamy się już od wielu miesięcy, jego rozwiązanie nie nastąpi natychmiast, nawet gdyby doszło do zakończenia wojny w Ukrainie. A więc ten element ograniczania dostaw i eliminowania korzystania z surowców energetycznych z Rosji w wyniku wprowadzonych przez Unię Europejską embarga na ropę naftową, na węgiel, na paliwa gotowe, niestety będzie jeszcze dawał o sobie znać w tych kolejnych miesiącach. I ta duża niepewność, czy ten konflikt nie będzie eskalował, to jest to, z czym będziemy się pewnie borykać. I nawet jeżeli po tych wysokich teraz cenach nastąpi uspokojenie i ponowny spadek cen, bo tego nie wykluczamy, że za kilka tygodni ceny ponownie osiągną niższe poziomy, to jednak takich sytuacji jak tą z początku października jeszcze w kolejnych miesiącach pewnie będziemy mieć kilka.
Peugeot 308 to kompaktowy model francuskiej marki. Przed Państwem jego trzecia, najnowsza odsłona, którą znajdziemy w polskich salonach od tego roku. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jego najistotniejszych cechach. Jakie zmiany zauważymy w nowej 308? Widzę nowe logo, bardziej dynamiczną linię nadwozia, co jeszcze?
Przede wszystkim nowa 308 zrywa ze starą stylistyką, to znaczy nie mamy już tutaj miękkich linii. Samochód jest ostro zarysowany, tak jak widać mocne przetłoczenia. Mamy nowe logo i to jest pierwszy model, podkreślam, w którym to nowe logo występuje, jeżeli chodzi o markę Peugeot. Pojawiły się oczywiście, to jest trochę taka kontynuacja stylistyki peugeotowskiej w stosunku do tych poprzednich naszych modeli, właśnie te pionowe reflektory, które mają być takimi kłami lwa. Co ważne, sam samochód urósł o około 5 cm, to znaczy jest i dłuższy, i jest znacząco szerszy. No i co ważne, pojawiły się nowe, charakterystyczne też dla tego modelu kolory.
Jaką mamy gamę silnikową w najnowszej 308?
W tej chwili oferujemy silniki benzynowe o pojemności 1.2 o mocy 110 koni i 130 koni. Ten drugi występuje ze skrzynią automatyczną, 8-stopniową, sprawdzoną bardzo dobrą skrzynią. Jeśli chodzi o benzynowe mocniejsze, to mamy rozwiązanie 1.6 benzyna, ale już zawsze połączona z rozwiązaniem hybrydowym o mocy 180 albo 225 koni i to jest silnik o pojemności 1.6.
Auto prowadzi się bardzo przyzwoicie. Mamy tutaj masę naprawdę niezłej jakości materiałów, dobry system grający, który na pewno uprzyjemni nam podróżowanie, szczególnie na długich trasach. Jadę w tej chwili w wersji elektrycznej. Mam 110 koni do dyspozycji, co w zupełności wystarcza do poruszania się po mieście i teoretycznie jestem w stanie na tym przejechać około 60 km, czyli po pracy, potem jak odbiorę dzieci z przedszkola i zrobię zakupy, mogę podładować auto w zaciszu domowym. A proszę powiedzieć, jakie niespodzianki czekają nas we wnętrzu?
No we wnętrzu oczywiście ta stylistyka tych ostrych linii jest przeniesiona do środka, ale mamy coś, czego nie mamy w innych markach, to jest ten charakterystyczny dla Peugeota iCockpit, czyli nisko zawieszoną kierownicę, podniesione zegary, te duże ekrany, w zasadzie już teraz nie jeden, a trzy, czyli ten ekran przed kierowcą czy nad kierownicą już w tej chwili, no i dwa ekrany po środku. W zasadzie większość elementów możemy sterować albo za pomocą gestów, dotyku, albo nawet głosowo.
Co dostaję w standardzie? Bo zaczynam od wersji 110 koni benzynowej, a jakie elementy wyposażenia standardowego?
Zgadza się, wersja podstawowa to jest wersja Active Pack, ale w tej chwili już każde nasze auto jest bardzo dobrze wyposażone. Nie będę wspominał o tym, że każdy ma klimatyzację, że każdy ma ABS, kontrolę trakcji, oczywiście pełną elektrykę szyb, lusterek, centralny zamek, wiadomo, wspomaganie progresywne, ale oprócz tego takie nowinki techniczne jak funkcja Mirror Link bezprzewodowa, która w tej chwili pozwala nam na korzystanie z nawigacji, z Google Maps po połączeniu się z telefonem.
Robi się coraz chłodniej, nawierzchnie stają się coraz mniej przewidywalne. Czy to już jest moment, żeby zmienić nasze opony na zimowe? Sprawdzimy to w jednym z serwisów oponiarskich. Jak to jest z tymi oponami? Czy faktycznie ta wymiana służy tylko temu, żeby firmy oponiarskie zarobiły kasę? Czy również wpływa to na nasze bezpieczeństwo i na nasz portfel?
Zależy jeszcze, jak użytkujemy i jakie robimy przebiegi, gdzie użytkujemy to auto. Bo jak ktoś jeździ tylko po mieście, robi małe przebiegi, faktycznie może to wyjść ekonomiczniej. I da się przejeździć, ale jeżeli ktoś robi duże przebiegi, a większość ludzi teraz takie robi, to raczej już bym polecał zmianę opon sezonową.
To czym się charakteryzuje taka typowa opona zimowa?
Typowa opona zimowa ma dużo więcej takich lamel, takich nacięć na oponie. Dużo rzadszy jest ten bieżnik i jest miękka mieszanka gumy. Ona nie sztywnieje przy mrozach.
Czyli na zimę zdecydowanie musimy ją założyć i pamiętać, żeby wymienić ją przed latem, żeby potem ten bieżnik nie zdarł się za szybko, ale też mamy gorsze właściwości.
Zdecydowanie tak. Nie, bo latem się na takiej oponie też źle jeździ. Ona ma wyższy ten bieżnik, ze względu na te lamele jest mniej stabilna, mniej przyczepna na takich suchych nawierzchniach. No i szybciej się zedrze na pewno.
Przy jakiej temperaturze powinniśmy zmienić opony na zimowe?
Opony zmienia się na zimowe, jak temperatury na zewnątrz utrzymują się tak już poniżej 7 stopni. Nie czekamy na mrozy, 7 stopni, jeżeli taka temperatura już w większości utrzymuje się w ciągu dnia, to zmieniamy opony na zimowe. Letnia opona już wtedy się robi sztywna.
Słyszałem taką opinię u niektórych kierowców, że jak kupują nową oponę zimową, to mogą czuć się całkowicie bezpiecznie, niezależnie od podłoża zimowego, nazwijmy to.
No nie. Żadna opona, nawet najlepsza, nie zastąpi zdrowego rozsądku. No nawierzchnie są różne, może być błoto pośniegowe, kopny śnieg, ubity śnieg, nie daj Boże lód. I to ta opona się będzie na każdym zachowywać inaczej, także zdrowego rozsądku nic tu nie zastąpi. Na gołym lodzie no to nawet najlepsza zimówka nie pomoże. Cud nie oszukamy.
Praw fizyki nie oszukamy.